Świat wokół nas.
Jest takie powiedzonko. Pokaż mi swoje śmieci, a powiem ci, kim jesteś. Dziś w świecie wokół nas o odpadach produkcyjnych, a więc również śmieciach.
Aby zminimalizować negatywny wpływ produkcji na przyrodę, stosuje się także recykling, zamknięte obiegi wody i ciepła.
Ważną rzeczą w idei czystszej produkcji jest to, że realizacja jej powoduje znaczącą poprawę stanu środowiska, a równocześnie nie powoduje dodatkowych kosztów.
Myślenie o ekologii staje się także w naszym kraju coraz powszechniejsze. Według badań Demoskopu 83% Polaków zdaje sobie sprawę z tego, że pogarszający się stan środowiska negatywnie wpływa na ich zdrowie. Dlatego też powrót do nieskażonej natury jest tak ważnym dziś problemem.
Ten ruch czystszej produkcji ma dwa aspekty. Po pierwsze, autentyczna ochrona środowiska, ale po drugie, unowocześnienie technologii wytwarzania. To znaczy wiąże się ściśle z interesem gospodarki narodowej, z naszym biznesem, z naszą pozycją w Europie. Bo robimy to po to, by nasz przemysł był bardziej konkurencyjny.
Według specjalistów bezradność i błędy popełniane w minionych latach odrabiać będziemy przez następne dziesięciolecia. To z kolei powoduje, że nasze staranie o wejście na rynki europejskie wymaga podwójnego wysiłku, zarówno w dziedzinie technologii, jak i konkurencyjnej, zgodnej z wymogami ekologii, produkcji.
Sprawą najważniejszą w tej chwili jest restrukturyzacja naszego przemysłu w kierunku zrobienia go mniej szkodliwym dla środowiska. Oczywiście nie jest to proces jednorazowy, na to żaden kraj nie mógłby sobie pozwolić. Natomiast należy podjąć, i zresztą te kroki są podejmowane, w tym kierunku działania, aby zanieczyszczenie środowiska powodowane przez pracujące zakłady, które muszą pracować ze względów społecznych i wielu innych, dostosowywać do norm chociażby europejskich i doprowadzać do sytuacji, żeby one w takim stopniu nie skażały tego środowiska dalej.
Ochrona środowiska według Gordona Hughesa z Banku Światowego jest tym sektorem polskiej gospodarki, który podczas dostosowywania do norm europejskich będzie wymagał największych nakładów. Na jaką pomoc możemy liczyć, zależy od naszego podejścia do problemów ochrony przyrody.
Na program, który nas będzie kosztował około 2 miliardów dolarów, około 60% tych środków to inwestycje, które będą pozytywnie wpływały na oddziaływanie petrochemii na naturalne środowisko.
Taki sposób myślenia gwarantuje minimalizację strat związanych z degradacją środowiska, tym bardziej, że dziś pochłaniają one co dziesiątą wytwarzaną przez nas złotówkę. Nie mówiąc już o skutkach zdrowotnych, zmniejszonej długości życia, większej umieralności niemowląt, zaburzeniach w materiale genetycznym.
Entsprechenden Umweltschutz für die Zukunft aufbauen muss Industrie und Staat zusammenarbeiten.
Aby w przyszłości zapewnić prawdziwą ochronę środowiska naturalnego, niezbędne jest ścisłe współdziałanie państwa i przemysłu.
Aber der Staat Alleine kann das natürlich nicht machen.
Państwo nie jest w stanie samo wiele zdziałać.
Wir haben 38 Millionen Leute, die müssen denken, lernen.
38 milionów obywateli powinno zacząć myśleć i uczyć się ekologii.
Nur der Staat muss heute schon investieren für das Denken der polnischen Leute.
Państwo może inwestować dzisiaj w zmianę sposobu myślenia Polaków.
Der Staat ist verantwortlich, zusammen mit der Industrie Aufklärung zu betreiben, in einer gewissen Höhe, die in Zukunft dann ein großes Budgeteinsparung erbringt.
I wraz z przemysłem jest zobowiązane już dzisiaj uświadamiać społeczeństwo po to, aby w przyszłości zaoszczędzić w budżecie pieniądze. Dziś w Polsce coraz modniejsze są szkoły czystszej produkcji. Pracownicy wielu zakładów korzystają z takich szkoleń. Są one bowiem ważnym etapem w drodze do uzyskania certyfikatu międzynarodowego eksperta w zakresie czystszej produkcji. O taki dokument ubiega się dziś wiele przedsiębiorstw.
Projekt ISO 2000, o którym mówiliśmy, wymaga, żeby każdy pracownik w firmie, poczynając od portiera placowego, a po prezesa firmy, wiedział, na czym polega jego zadanie w firmie, wiedział, na czym polega produkcja, jak ma to robić najlepiej, jakie są jego zadania, jeśli chodzi o jakość, efektywność i ekologię.
Tymczasem według Instytutu Gospodarki Odpadami każdego roku na polskie wysypiska trafiają surowce warte kilkanaście miliardów dolarów. Dzięki niskim karom w dalszym ciągu bardziej opłaca się zanieczyszczać niż przerabiać powtórnie. Czy coraz powszechniejszy dostęp do nowych technologii zmieni sposób naszego postępowania?
W zasadzie dzięki otwarciu Polski na świat mamy w zasięgu ręki najnowsze technologie i osiągnięcia w tej dziedzinie i my nie powtarzamy błędów naszych sąsiadów, naszych partnerów, tylko stosujemy rozwiązania sprawdzone i na znakomitym poziomie technicznym, unikając błędów i różnego rodzaju przeszkód.
Dostęp do skomplikowanych urządzeń utylizujących niebezpieczne, często toksyczne odpady jest ciągle jeszcze w naszym kraju zbyt mały. Nałożenie na te urządzenia podatku VAT w wysokości 22% nie wpływa najlepiej na kondycję polskiej ekologii.
Czystsza produkcja powinna stać się tematem również dyskutowanym na przykład na posiedzeniach rad gmin, w szczególności Komisji Ochrony Środowiska, różnych organizacji lokalnych, tak żeby społeczność lokalna była lepiej zorientowana, kto prowadzi działalność gospodarczą na tym terenie, gdzie te osoby mieszkają, jak ta działalność przebiega, jakie są jej konsekwencje, a z takiego rozeznania powinny płynąć wnioski w postaci pewnej presji, jaką społeczność lokalna może i powinna wywierać na producentów, aby polepszali technologię, poprawiali stan zabezpieczeń w danym zakładzie. Jednym słowem, robili wszystko to, co się przyczyni do poprawy ogólnej ochrony środowiska w naszym kraju.
Pierwsze strony gazet coraz częściej donoszą o katastrofach ekologicznych. Niestety, większość z nich to efekt bezmyślnej działalności człowieka. Warto zatem pamiętać, że każda mniej lub bardziej kontrolowana ingerencja w ekosystem może w konsekwencji obrócić się przeciw nam. Przyroda nie lubi intruzów.
Każdy przedsiębiorca chciałby, żeby środowisko wokół niego, środowisko wokół jego zakładu czy fabryki było jak najczystsze, ale tutaj należy myśleć również o procesach produkcji, które są drogie i zmuszenie przedsiębiorców do tego, żeby oni swoją świadomość ekologiczną przełożyli na konkretne działania, musi być poparte rachunkiem ekonomicznym. Im się to musi opłacać. Świadomość nic nie da, jeżeli przedsiębiorcy nie będzie się opłacało inwestować w środowisko.
Dziś znajdujemy się już w innej epoce gospodarczej. Na szczęście wraz ze zmianami w sposobie i tempie życia idą zmiany w sposobie pojmowania towarzyszących im problemów ekologicznych, zwłaszcza związanych z polską gospodarką. Skala zaniedbań nie pozwala na dalsze bagatelizowanie spraw ochrony środowiska. One bowiem będą decydowały o standardzie życia następnych pokoleń Polaków.
Atakujemy cały ciąg produkcyjny, zaczynając od zmiany myślenia pracowników, zmiany struktur lub usprawnienia struktur organizacyjnych, przyglądania się wszystkim strumieniom wejściowym do procesu i wyjściowym z tego procesu i z hasłem jeszcze nigdy tak dobrze nie było, żeby nie mogło być lepiej, lub drugim hasłem, który też jest hasłem programu Czystszej Produkcji, jeśli nie chcesz, znajdziesz powód, jeśli chcesz, znajdziesz sposób.
Czy zatem jesteśmy w stanie łaskawszym okiem spojrzeć na świat, który nas otacza? Czy potrafimy, chcemy i czy mamy środki, aby objąć ochroną wszystko to, czym natura nas hojnie obdarzyła? Jedno jest pewne. Jeśli dziś nie zaczniemy wprowadzać nowe technologie, efektywnie wykorzystywać energię i surowce, a wreszcie myśleć i popierać proekologiczne działania, następne pokolenia będą skazane na życie w zatrutym środowisku.
Do widzenia. Wkrótce kolejne odcinki Dookoła Sławy.